Kołowrotek Volador pięć tysięcy firmy York. To kołowrotek z wolnym biegiem szpuli, przeznaczony do łowienia gruntowego, przeznaczony do łowienia karpi na łowiskach raczej małych, takich, na którym ja się teraz właśnie znajduję. Kołowrotek Volador ma dwa hamulce, jeden jest przedni, to są hamulce wielostopniowe, bardzo precyzyjne, i tylny, oraz dźwignię zmiany hamulców, czyli włączenia tak zwanego wolnego biegu szpuli. Szpula kołowrotka zrobiona jest z aluminium. Rotor kołowrotka jest wyważony komputerowo. Kołowrotek w dosyć takich bardzo ciekawych moim zdaniem barwach, połączenie złotego ze srebrnym, z szarością daje taką bardzo ciekawą kompozycję wizualną. W kołowrotku możliwe jest zarówno, e, możliwa jest zarówno lewo, jak i prawostronna, prawostronny montaż, montaż korbki. E, kołowrotek Volador produkowany jest w wersjach trzy, cztery i pięć tysięcy. Oprócz tej głównej szpuli mamy jeszcze w załączeniu szpulę dodatkową grafitową, a ten kołowrotek w wersji pięć tysięcy mieści na sobie żyłki zero przecinek trzydzieści pięć milimetrów dwieście siedemdziesiąt pięć metrów, zero przecinek czterdzieści milimetrów dwieście dziesięć metrów, a zero przecinek pięćdziesiąt milimetrów sto piętnaście metrów. Przełożenie tego kołowrotka pięć jeden do jednego. Tradycyjny kołowrotek karpiowy. Nic dodać, nic ująć. Przeznaczony zarówno do łowienia karpi, jak i do połowów gruntowych.